Cześć wszystkim, Papa's Donuteria To Go. Wybraliście Donuteria To Go w ankiecie ostatniej, czyli no, robimy kolejne 3 dni. Kolejne 3 dni, kolejne 3 odcinki. Okej. Drizzly Donuts było ostatnio ustawione. Tutaj nie mogę zdjąć, żeby nie było zamówienia specjalnego. I weźmy to nowe, najnowsze. Czyli czekoladowe. Czekoladowe. Podwójnie czekoladowe, nie? 31 dzień jest do zrobienia i mamy jakiś prezencik. Greg ma prezent. Dobra. W ogóle te muzyczki tutaj, w tym miejscu, w każdym papasie, który ma naklejki, są takie same. I nie tylko w papasach z naklejkami, w każdym papasie, gdzie są te rozpisane dni na tygodnie, to muza jest ta sama. Nie wiem, czy ktoś zwrócił na to uwagę, ale jak nie, no to ja już właśnie teraz zwróciłem na to uwagę. Wcześniej nie udało mi się jeszcze tego dostrzec. Uff. Który mam rank? 17. Jak wyglądamy z naklejkami? No jeszcze nie zrobiliśmy tych naklejek z przebieraniem się. Zrobimy tą naklejkę, jak będzie następny raz. Przy następnej okazji się to zrobi, nie? No Scooter i Tony jeszcze nie są poprzebierani. Czyli jak się wybije następny holiday, to wtedy będziemy mieli na tyle dużo kasy, że będziemy mogli kupić stroje w dwóch kolorach i zrobić tamte naklejki. 3 albo 2. Nie wiem, ile ich tam jest. Tych naklejek na stroje. Chyba 3. No to jest jedna taka, żeby przebrać się w ogóle. I tutaj jest dla Mouse i dla Doana. Są naklejki. A i w ogóle tutaj jest jeszcze do Halloweena coś. Tutaj to jeszcze się robi. Dwie takie naklejki są, ale później są jeszcze inne, które też wymagają kupowania. I Rico's Chili Works, nie? Jak będziemy mieli gierkę, to trzeba klikać te rynny. No dobra.
To zaczynamy. Iggy. I mamy to coś. A jaki jest obecny holiday? Thanksgiving. Thanksgiving! Tak jest, przypomniałem sobie. I poinformowałem was. Oczywiście nie będę mu twarzy zasłaniał tą ikonką od nagrywania. Tak. Do jajka. Mu nasunąłem ikonkę na twarz. Okej, i tak. Wszystkie czekoladowe, tylko jakie są? Dwa z dziurą, jedno bez. Robię taktykę jak ostatnio robiłem, czyli dwa łapię. Jeżeli mogę, to dwa łapię. Ale tutaj też będę mógł złapać dwa. Cecylia, chcesz trzy pączki. Czy ja mam miejsce? Nie mam już miejsca, żeby zrobić te czekoladowe. Ale przygotujemy. Ok, to sobie tu poczeka. Tak, dwa T i jeden żołędź. A i gdzie w końcu ten... Jednego mi zabrakło, serio? Ja go tu położyłem, ale z jakiegoś powodu go nie... No właśnie, tu go nie pokazało. Nie, tego nie. Te teraz wstawiamy. Ile pączków? Pewnie jeden, tak. Jest jeden pączek, to idealnie mamy jeszcze jedno miejsce na oleju, na którym się smażą pączki. To jeszcze jeden pączek tam mogę wcisnąć. O, złapałem nie pączka, tylko tą ikonkę od nagrywania. Okej. Okej. Pierwszy pączek zrobiony. Przejdziemy dalej, tu niebieskie. Teraz nie złapałem po dwa. Okej. I tak, kokosik oraz oroski. To pierwsze zamówienie może wyjść do Igiego. Bez perfekta. Na razie nie muszę tego robić, bo nie mam zamówienia na czekoladową. Na czekoladowe urwanie głowy, że tak powiem. Czyli na zamówienie specjalne. A teraz się zaczynają zamówienia specjalne. A oprócz zamówień specjalnych dwóch będzie jeszcze jedno specjalne, znaczy będzie jeszcze jedno zamówienie niespecjalne. Będą dwa specjalne i jedno normalne.
Jak tam? Kakao, okej, tutaj weźmy. Czyli żołądź w kakao i tutaj dwie truskawki. Nie, truskawka to była w tym. Nadzienie było truskawkowe, to jest czekoladowe. Okej. Czyli nie będzie perfekta za tą czekoladę, truskawkę. Na miejscu truskawki miało być nie to, tylko miało być puder. Miał być puder na tym lewym. Kokosik. Jeszcze to. Dwójka. Żołędź. A, idealnie nam ten żołędź odgradzał dwa zamówienia specjalne. Vincent. A może dla Closera już zrobimy, co? No, zrobimy dla Closera od razu. Tylko że w Donaterii nie wiem, kto tam jest Closerem. Mamy piąty tydzień. Tak, piąty tydzień w naszej Donaterii. Okej. Ale ty nie, ty... U ciebie już jest brązowy. Wbity. Okej. Hank jest dzisiaj. Okej. To jest tydzień, gdzie closerom zdobywałem brązowe. Dobrze dopasowane, nie? Hank. Hank. 40 osób dopiero odblokowane jest. I jeszcze 81 klientów przyjdzie. Czyli 81 dni mamy do zrobienia, aby mieć ostatniego klienta. <laughs> Ale dużo. Tak. Zrobione dla naszego closera. Nadzienie. Tylko w pierwszym zamówieniu nie było nadzienia. Okej. Liście pod tym trzeba będzie wyszukać. Już są. No, Sasza. Perfekt. Pierwszy dzisiejszy perfekt.
James, o, u ciebie się zbierają złote gwiazdki. Gromadzą się u ciebie złote gwiazdki. Okej, czekoladowe teraz. No tutaj to wszystko czekoladowe, nie? Wszystko, co mamy czekoladowe, to tutaj trzeba nałożyć. I do czekoladowego. Czekolada sama jest. Najpierw polejemy, potem posypiemy. Okej. Teraz posypeczki czekoladowe. Na obrazku od zamówienia specjalnego już nie widać czekoladek, znaczy posypki. Ale jak ktoś się tam przyjrzy ze skupieniem przyjrzy, jeżeli ktoś się przyjrzy tak dokładnie temu obrazkowi, to tam z prawej strony zauważy kształt tego pojemnika. Nie widać tego na pierwszy rzut oka, trzeba się bardziej dokładnie temu przyjrzeć i się wtedy znajdzie. Ok. No Hank, dla ciebie donaty już się zgrzały, usmażyły, tak. Lepiej to brzmi, jak mówi się, że no, tak, bo donaty się smażą, a nie grzeją. <laughs> Ok. Teraz niebieskie jeszcze tu. Tęcza. Piąteczka do Wincentego. Perfekt, tak jak u Saszy. Druga czekolada. Nie ma znaczenia, w jakiej kolejności to ustawię. Liczy się to, żeby były pączki odpowiednio udekorowane. Czyli czekolada, czekolada i czekolada. To jest jedno z najłatwiejszych zamówień specjalnych, bo tylko jeden smak wszystkiego wszędzie jest. Czekoladowa posypka.
Tam w ogóle nie mieliśmy zrobionych tych naklejek, nie? Z Queen i Whiffem były naklejki. Nie, z Queen tylko, z Rudim była ta druga, ale z Rudim jest zrobiona już. Z Queen za to jeszcze nie jest zrobiona, no to można wypatrzeć, kiedy przyjdzie nasza Queen i wtedy jej tą naklejkę zrobić. I w sumie już nawet wiem, kiedy ona przyjdzie. O, w 33 dnia przyjdzie, chyba. Nie jestem pewien, więc trzeba będzie sobie to sprawdzić. No to sprawdźmy. 4? A nie, to 32. Czyli ten następny dzień to będzie jej. Okej, gdzie jest kryształ? Tu. I kakao jeszcze jedno. Czekolada tęcza oraz liście na środku. Tak. Ponieważ miałem to, wygodniej było mi właśnie w ten sposób zagrać, no to tak zagrałem. Najpierw zrobiłem polewę czekoladową, potem liście i na końcu tęczę. Słodkie donaty są dokończone. I wydane dla Hanka. Udał się perfekt. 3 perfekty wyszły. I to koniec. 31 dzień się skończył. O tak, 31. 31 dzień. Rank 18, Cocoa Pro. Miczys Mess. Z gierką Miczys Mess nie było żadnej naklejki związanej z tą grą, bo chyba już ją wcześniej zrobiliśmy, jak jakaś była. To klikamy tylko to, co jest zadane. Śmietana, cukierek, brąz, ciasteczko, śmietana i akurat to była kwaśna śmietana, ta druga. No i sos agrestowy. Do zobaczenia w odcinkach kolejnych. Cześć!